Trzy, dwa, jeden.
Artur. Lecimy z kurwami. I ja pierdolę, on seksowny jest.
Pa, jeszcze go, jeszcze przeżył.
Jeszcze przeżył. <laughs>
Mogłeś tego nie mówić.
Kurwa, myślałem, że... Ej, mogę na klona dać?
Zaraz puszczę, to sobie spróbuj. Już. Nie. Albo nie trafiłeś.
Obstawiam oba.
O, jeszcze raz.
Cofam po chwilę, nara.
Nie ten klawisz.
Dawaj. Kurwa, ale trochę za daleko zostałem. Daj go tutaj po prostu, żeby stał w miejscu.
A mogę tak?
Tak, możesz sobie kontrolować klony.
To ja.
<laughs> Sorry, Niko mi się pojebały.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze raz. Nie. Muszę być tym? Frajerem? Kurwa. Muszę być tym frajerem, tak? Aldentem w sensie.
Al dente?
Dobra, kto pierwszy wchodzi? Panteon, git.
Musisz być al dente, mówisz?
No muszę być aldentem.
Al dente. To musi być al dente.
Nie lubię być aldentem.
Tak się tu pierdoli zaraz.
dziesięć sekund do ulti mam.
Stój tu, Tomek, stój.
Czemu to W, czemu to W ma tak, tak...
Bejtuj tego pajka. A! Ale nie taki był plan.
<laughs> Nie zauważyłem tego.
<laughs> Nie taki był plan.
Jak to nie miałem bejtować pajka.
Mówię, że nie wejdą pajka, nie się wypierdolił od Kog'Mawa.
Misklik.
Halo! Pytam na, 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 na bocie.
dziesięć. O, mam.
Halo, Kartus.
Dawaj szybko z tej bazy i wszyscy w ko i wszyscy Kog'Mawa. Trzy, dwa, jeden.
Kartus.
Ja pierdolę.
Komuś...
Proszę, zabiłem.
Komuś się udało.
Zabiłem Kog'Mawa.
Brawo, my wszyscy jesteśmy taki wpierdol od Erki Oriany tam.
Ale zabiłem Kog'Mawa.
To był najgorszy engagement z możliwych.
Ej, dwóch przeżyło, więc git.
Nie! Czemu R jest obok...
Kurwa, schudnij te palce, kurwa, naprawdę.
Czemu R... Czemu R jest obok klawisza T?
Schodnij te palce.
Ja tylko widzę tego Heartsteela. Pyk, pyk, pyk.
On biegnie od jednego do drugiego, kurwa.
Kurw!
<laughs>
Tomek się zakrztusił, kurwa.
I Tomek, ty mówisz, że to oszustwo?
Sieka, kurwa.
To była najchujowsza próba, jaką w życiu widziałem. A, to jak przyszłeś chwilę, to spoko. Nie jesteś od tego.
<laughs> To jesteś chujowy, bo masz wejść umrzeć, tak?
<laughs> Miałeś umrzeć właśnie.
Kurwa ma!
Co?
Tomek zabiłeś miniona. Ale kurwa, patrz, Tomek sfarmił jak kurwa nagłośnili to.
No właśnie. I pięćset pięćdziesiąt też mu za... pięćset pięćdziesiąt golda mi dał.
Sorry, skończę loda i zacznę coś robić.
Zacznę tego robić, haha.
Dobra, Erka Tomek. Dobrze zadać mi obrażenia.
Kurwiłem się. Kurwiłem się, bo chciał mnie zabić, więc ja stwierdziłem, że muszę go zerkować.
O.
<laughs> Dostałem dzidą w łeb. To była piękna śmierć.
Dostał.
Aszka, chcesz ich złapać.
Aszka chce, kurwa?
Złapać ich!
Jesteś kurwa głupi, zabiłeś Aszkę.
Nie? Tak.
Pierdolę. Bezużyteczny kurwa śmieć.
B, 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 B.
Nie! R T M. Je. A prawda jest taka, że nawet jej nie zauważyłem. Latarnia! Ty, niewidzialna. Co? A, bo umarł, dobra.
Latarnia leży gdzieś.
<laughs> Był znaczek, żeby podnieść, nieważne. On nie żyje.
Tak, tak, to latarnia niewidzialna. Nie możesz jej podejść, nie masz permisji.
Nieważne.